Siemaneczko, witam w kolejnym filmie. W kolejnym filmie siemano. Zobaczcie, co tu mam. Palecioka zorganizowałem. Musimy tutaj sobie zrobić takie miejsce na graciarnia, czyli palety z nawozem tu przywieziemy, które stoją tam i no i po prostu zawadzają. Zawadzają. Także tu już jest wybetonowane i będzie to jakoś można było wygodniej wszystko robić. Zaraz tutaj tak przywieziemy to. To sobie tam postawimy. Ta betoniarka domy tam do tego drugiego pomieszczenia. Kurde, bajka. Tego drugiego. To siano pierdol co spadło. Wywalimy. Dobra, tak. Ten ząb też trzeba wrzucić, bo to był jako obciążnik. O Jezu! Obciążnik. Pyk. Pyk. Dobra, to wszystko należy do tego. Tak, teraz to też jest wyciągnięte z garażu, z hali, żeby tam było więcej miejsca na beton, na betonie, żeby więcej zboża szło wsypać. Także tutaj se bez problemu ta betoniarka wjedzie. Teraz ten maszt. Dźwig trochę ucierpiał, bo jest skrzywiony. Mniejsza z tym. O. Tak, no i tutaj możemy zacząć ustawiać te palety. Dobra, to siano jeszcze zmieta. Normalnie tak mnie wkurwiło to siano. Ała, kurde. Ja pierdolę, tu jeszcze gwóźdź jakiś. Idę po miotła. Miotła, żeby to zanieść i to wyjebać. Kurwa, to jeszcze będzie najlepszy dzień w życiu. Porżnąć to wszystko.
Nagrywamy, mamy 60% baterii, także dzisiaj odcinek zmontujemy. Zaczęliśmy kombajn do zboża przerabiać. No tylko header trzeba odpiąć z tyłu do rzepaku, ale jeszcze wymienimy olej w silniku. I taki przegląd, czy coś tam się nie wydarzyło. No, tylko uciekł mu olej. Dobra. Tak. Kamera na łeb. Tu by trzeba taki miotacz ognia i to wszystko spolić, co tu zostało. Dobra, to ta paleta domy se tu. Tak. Zaraz przywieziemy dwie kolejne. Z nawozem i z... I coś tam jeszcze jest. Dobra, to te drabiny potem znikną stąd. Bierzemy widły i jademy po tamte dwie paletki. Łyżka już można odpiąć. Dziwne. To nie ma dziury w ogóle. Jak to się trzyma? Nie wiem. Ała, kurwa!
A tutaj jeszcze przywiozłem siarczan magnezu granulowany. No proszek w zasadzie do opryskiwacza. No i tu jeszcze mam polidap, który daję pod kukurydza. To mi zostało 150 kg. Także to se tu będzie fajnie schowane, ulokowane na swoim miejscu teraz. Bo wcześniej to tam było z nawozami rzucone, byle jak położone. A teraz co tutaj zrobimy fajnie. W sumie można to nawet na jednej paletce ułożyć. Tak to zrobimy. Bo polidap idzie później niż ten. Pierwsze wezmę ta. Dobra, pierwsze do meta na bok. O kurde. O, o. Nieprzewidziane coś. Może się przywiezie. Na dwóch kołach. Dobra, tak to wrzucamy już, żeby nie kombinować, bo za nisko paleta jest. Za nisko paleta i nie idzie wjechać tak. Jeszcze wyżej. Cegły nie. Cegły nie chytamy. Tu są deski. Dobra. Teraz się wjedzie pod to i będzie gitara. Tak. I tak. O. No polidap, dobra, wrzucimy tu, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Tak.
Dobra, tak. Teraz ta deska jedna. Ta, która tu może zostać, czyli te dwie. Te dwie. Tak. I tak. Dobra, to se poprawimy. Ułożymy to. Worki trochę mokre, ale to nie przeszkadza. Tak. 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 A te jeszcze damy. Tak. Tak. Tego tak. Tego tak. Tego tak. Raz. Dwa. Trzy. I na to wrzucimy tego polidapa. Tam też nie wiadomo. Też trzeba deski. O, raz.
O kurwa. Dwa. I tu trzeci. I wszystko już jest pod dachem. Tak jak powinno być dawno. O! O, tak. Dobra. Paleta. Tam ją ustawimy jakaś. Jakby na jakieś inne rzeczy trzeba było dać na paleta, to już będzie tutaj. Dobra. Tak. Ta folia też możemy sobie dać tu do roga. Tu. Tu jest miejsce na nią. Jeszcze jedna rolka jakaś jest. Tu była. Tu była, ale już jej nie ma. Jaka ona jest? Tu? Nie. Tu? Nie. Kurde, jak ona się straciła? Nie wiem. Dobra. Zamknąć, bo rozwiewa. Tu są worki puste. To sobie ich też tutaj możemy wrzucić na górę. Bo tu z boku. Tu paleta. To się przydają jeszcze te płyty. Tam pod wiatą trzeba oszperować. A tu jest ta druga folia. Też ją można dać koło tej. Mi została, a potem się okazało, że została. Dobra. Także tu są folie. Tu są folie. Tutaj wiadra można potem wsadzić. Dobra, na razie tyle.